Co sytuacja jest taka, że za każdym razem, jak mam przestawiać Papcia Chmiela do nowej przystani, no to pada deszcz. No i przed chwilą się umówiłem na przestawianie łódki. Już miałem wsiadać na motor. No i patrzcie, no i znowu pada. W związku z tym wrzucam filmik, który nagrałem z miejsca, gdzie Papcio będzie cumował. Miałem go nie publikować, ale niech sobie idzie. A jak przestanie padać, to i tak przestawię. Może nawet dzisiaj. No i tak wygląda Papcio w pełnej krasie ze stelażami dachowymi. Teraz tak, to jest fajnie wysoko. Zobaczcie, tutaj wchodzę na łódkę i ja sobie prawie, że mogę chodzić po tej łódce. I teraz tak, żeby nas nie porywało, to myślałem, żeby tutaj był baner, już nawet zaprojektowałem baner z odpowiednim nadrukiem, z obrazkami Papcia Chmiela, no ale boję się, że przy dużym wietrze, a na tych naszych kanałach zdarza się duży wiatr, ta łódź może być mniej stabilna, w związku z czym zamówimy coś takiego, ale specjalnego do dachu, że będzie dawało nam cień. Będzie trochę gorsze, jeżeli chodzi o przeciwdeszczową osłonę, ale to nie jest wielki problem, bo w porze deszczowej raczej się nie pływa, a w porze suchej, jak się zdarzy deszcz, możemy rozwinąć folię na dach, ale wiatry u nas zrywają się naprawdę szalone i wtedy, jeżeli zerwie się wiatr, no to nie będziemy mieli z Papcia Chmiela żaglówki. Ale wygląda to świetnie. Jestem bardzo mega zadowolony. Jest to lekka, fajna konstrukcja. Jeszcze ją tutaj być może wzmocnimy, ale jest super. Jesteśmy w przystani, w której najprawdopodobniej zacumuje Papcio. To jest taka fajna wiejska przystań, ale tutaj jest normalne nadbrzeże i jest głęboki kanał, który łączy się z rzeką, co nam daje ten komfort, że niezależnie od poziomu wody i od pory my będziemy mogli tutaj jako jedyni pływać. Tam dalej jest bardzo fajna przystań, może czasami będziemy startować stamtąd, bo jest pięknie i tam jest sklepik, ja znam to miejsce całkiem nieźle. A tam są kaczki, nie wiem, czy widać daleko. Duża farma kaczek, także tutaj jest bardzo fajnie, bardzo ciekawie, bardzo lokalnie i to jest absolutnie najlepsze miejsce, żeby posadzić Papcia Chmiela. Właśnie ustaliliśmy wszystko z miejscowymi z tego domku. Tutaj będzie łódka, tutaj gdzie ja teraz chodzę, podchodzi woda. Tak zaraz tutaj też będzie woda. I to jest absolutnie najlepsze miejsce. Ja nie potrafię sobie wyobrazić lepszego miejsca na przystań dla Papcia Chmiela. On będzie stał gdzieś tutaj prawdopodobnie na razie. Tutaj są jakieś, o, taka łódka jak Papcio Chmiel. Myślę, że to jest bardzo podobna, tylko no widzicie, te łódki są bardziej zapuszczone. My o Papcia Chmiela dbamy mocno. Także stąd prosto w pola. Absolutnie, absolutnie genialne miejsce.